Zostały trzy kolejki ligowe, trzy mecze, które zadecydują o losach Mistrzostwa Polski. Lech Poznań czy Raków Częstochowa? Kto zachowa zimną krew w końcówce sezonu? Kolejorz ma przed sobą nie lada wyzwanie. Piłkarze Macieja Skorży muszą pokonać rozpędzonego Piasta Gliwice.
Walka o mistrzostwo Polski to nie jest koncert życzeń, żeby sobie tutaj wybierać rywali. Jeżeli chcemy być mistrzem Polski, musimy sobie z każdym radzić i oczywiście, że widzimy po wynikach Piasta, w jakiej są dyspozycji, w jakim są momencie ta drużyna w tej chwili. Natomiast no my, my, my skupiamy się na sobie, my wiemy, że mamy wystarczająco duży potencjał, żeby wygrać w Gliwicach.
Piast wygrał cztery mecze z rzędu. Podopieczni Waldemara Fornalika ostatnią ligową porażkę zaliczyli piątego lutego. Od tego czasu w jedenastu spotkaniach aż ośmiokrotnie zgarniali komplet punktów.
No, Piast Gliwice na pewno wiosnę ma fenomenalną. Po tym jak jesienią gdzieś ten zespół Waldemara Fornalika po dokoptowaniu nowych nazwisk, gdzie wydawało się, że od razu mogą ruszyć z kopyta, no bo Kamil Wilczek i Damian Kądzior to są dobrze znane nazwiska dla polskich kibiców, ale trochę to trwało i w końcu udało się odpalić temu zespołowi na wiosnę, ale jak już odpalił, to odpalił na dobre, no bo Piast Gliwice nie przegrał od jedenastu spotkań. Ostatni raz na początku lutego na własnym stadionie z Pogonią Szczecin.
Świetna forma zespołu Waldemara Fornalika sprawiła, że obecnie znajdują się na piątym miejscu i wciąż są w walce o czwartą lokatę. Do Lechii Gdańsk tracą trzy punkty. Lech natomiast jest świeżo po dotkliwej porażce w finale Pucharu Polski przeciwko Rakowowi.
Nie wiemy, na ile trener Maciej Skorża będzie w stanie zbudować rzeczywiście ten zespół, bo oczywiście i zarówno piłkarze, jak i trener e, mogą mówić, że teraz liczy się jedynie walka o Mistrzostwo Polski, ale wszyscy dobrze wiemy, że taki finał musi gdzieś e, odcisnąć piętno na piłkarzach. No i zobaczymy, jak przez te kilka dni udało się odbudować zespół po nieudanym finale Pucharu Polski i od razu muszą się piłkarze zmierzyć z takim przeciwnikiem jak Piast Gliwice.
Lech nie może pozwolić sobie na potknięcie. Trzy punkty dla drużyny Macieja Skorży są obowiązkiem, jeśli Kolejorz chce powalczyć o mistrzostwo. Początek niedzielnego meczu o godzinie siedemnastej trzydzieści.